Siemanko, dzisiaj sobie przetestujemy, czy te kroplowniki tak naprawdę leją na początku i na końcu linii kroplującej tyle samo wody. Do tego potrzebujemy raz, dwa i trzecią buteleczkę dwulitrową damy tutaj na początek linii. Ona idzie do szklarni, zaczyna swój bieg. Na początek zmierzymy sobie, ile dwulitrowa butelka ma mililitrów. Na pusto oczywiście. 47, no to czyli 46. Czyli tyle będziemy musieli odjąć. Ciach. Wrzucimy kroplownik do butelki. Mam nadzieję, że nam te butelki się nie powywracają. I idziemy dalej. Drugą buteleczkę. O, już uciekły. Drugą buteleczkę umieścimy sobie gdzieś na środku. Albo tutaj na tym kroplowniku umieścimy sobie tą butelkę. No, będzie problem z wiatrem. Ale będziemy walczyć. Dobra. Umieszczamy sobie ten kroplownik tutaj. Już spadło. Zaraz coś wymyślimy. I na samym końcu linii kroplującej akurat na kroplowniku patykowym prostym sobie zrobimy. Tutaj pomiędzy te dwa kroplowniczki włożymy. Ciach. Tu weźmiemy po prostu kroplownik, włożymy. Próbujemy to jakoś przytrzymać. No i dobra, póki buteleczki stoją, ta się zaraz przewróci. Idziemy szybko odpalić naszą linię kroplującą. Tamta się przewróciła, ale to nic. To będzie to. Ustawimy sobie na minut 10. Tu ta butelka się nie przewróciła, więc jest ok. Ta jeszcze się nie przewróciła, jest ok. Idziemy ratować tą. Myślę, że zaraz chociaż troszkę tu wody skapnie, to już będzie ciężej. No i żeby nie przedłużać, zrobię timelapsa. No to linia kroplująca skończyła nam już pracować. 10 minut równo pracowała. Ja już mniej więcej znam wyniki. A wy Chodźcie, zapraszam Was do domu, zmierzymy. A więc mamy już wyniki, które widać praktycznie gołym okiem. No ale żeby zmierzyć dokładnie, proszę bardzo. To była ta, gdzie była w szklarni. 1386 ml 10 minut minus 46. 1340. Pierwsza. Druga. O połowę mniej. 717 minus 46 to będzie 661. Tak mi się wydaje. I ta trzecia, która była na ostatnim stanowisku, praktycznie pod koniec linii, 601, czyli między drugą a trzecią 600. No, ponad pół litra. 550 ml. Czyli między drugą a trzecią nie ma żadnej różnicy. A ta, co była w szklarni, to jest największa różnica. Z tym, że ostatnia linia kroplująca ma najgorzej zabrudzoną wodę. Ta, co była w szklarni, jest najczystsza, ta brudniejsza, a ta najgorsza. Czyli tam jakieś drobinki piaseczku się dostają. Tak więc według mnie ja mam 158 linii emiterów kroplujących na tej jednej linii. To test i tak wypadł według mnie bardzo dobrze i jeśli chodzi o to, że w szklarni jest dwa razy więcej wody, to i tak jest dobrze, bo tam ogórki są, które potrzebują w zasadzie wody. Tak więc dzięki za dziś, trzymajcie się, hej!